Cześć, witajcie kochani, jestem w Action i chcę wam pokazać, co jest teraz, um, jeśli chodzi o ubrania. Mamy za dziewiętnaście złotych takie shorty i tak wam pokażę z guziczkami. Można czasami, słuchajcie, kupić coś bardzo fajnego. Tu za trzynaście złotych mamy takie podkoszulki damskie i mamy takie spodnie za dwadzieścia jeden. O. I mamy fajne sukienki za czterdzieści cztery, takie długie sukienki i, i taka jest rozmiarówka. I tutaj jest czarna. I tak się prezentuje, ale są, widzicie, inne jeszcze, inne printy. O. I słuchajcie, to jest taki, mm, taki lajkrowy materiał. E, tutaj widzę coś fajnego. O, fajną sukienkę damską za dwadzieścia sześć i patrzcie, jakie ładne kwiatki. Jest one size. O, i takie kwiatki. I powiem wam, materiał taki sztuczny, ale taki fajny, miękki, powiem wam, że fajna jest. I druga sukienka za czterdzieści cztery i taka. I materiał taka a la żorżeta cienka, wiecie? Taki bardzo przyjemny w dotyku ten materiał jest. I teraz takie fajne sukieneczki w paski. I one są takie, sprawiają wrażenie bawełnianych, wam powiem. I tutaj jeszcze pokażę i sprawdzę, ale nie mogę się... Tak, to jest sto procent koton, więc bardzo dobra cena za dwadzieścia jeden złotych. Macie taką sukienkę z rozcięciami sto procent koton. O. E, tutaj, słuchajcie, jest też taka czarna. O. No i kochani, damskie shorty w takiej cenie. One są takie sztuczne, ale taki przyjemny materiał w dotyku to jest. Fajna cena. I takie są kolory. I jeszcze tam jest z tyłu inny kolor, zaraz wam pokażę. O, to jest też taki fajny, w takiej liście. I kombinezon jest fajny, za trzydzieści cztery złote taki. To na pewno będzie taki materiał, e, wiecie, taki e, lajkrowy i taki jest kolor, ale bardzo ładny jest ten kolor w takiej liście czarny. O.
O, i jeszcze mamy sukienkę taką kopertową długą. I materiał jest taki sztuczny. Wiecie co, dla mnie hitem jest ta sukienka bawełniana w pasy. I ona jest też, słuchajcie, nie tylko w pasy, ale też jest mm, w kwiaty na przykład. O, za dwadzieścia jeden złotych. I ktoś mnie prosił o duże rozmiary. Tych sukienek są duże rozmiary, bo jest na przykład X L. Ale są też sukienki takie one size, które one się po prostu, wiecie, naciągają, bo tu są gumki u góry, więc to się wszystko naciągnie. E, tak, i tutaj mamy jeszcze, słuchajcie, spodnie. E, takie damskie, fajne spodnie za trzydzieści złotych, takie proste. One są sztuczne, takie lejące, ale fajnie to wygląda, słuchajcie. Tak ubrać do podkoszulka właśnie jak jest na zdjęciu. A tutaj mamy klapki już. O, też są klapki fajne za dwadzieścia sześć złotych. Teraz wyciągnę i prezentują się tak. Bardzo leciutkie, powiem wam. Fajne, na takim korku. I są też takie białe. I tak to się prezentuje. No, chcę wam pokazać, że też można w Action kupić fajne ubrania, jak się poszuka. Tu mamy tenisówki, takie Le Conversy. Tutaj mamy spodnie znów damskie. Takie trochę grubsze i są dwa kolory. O. Na zdjęciach też fajnie widać, wam powiem. I wyraźne są ceny, to jest dobrze. O, i kochani, tu mamy taką kurtkę jeszcze. A nie, to jest damskie, aksamitny dres w panterę. Bardzo fajny, patrzcie. To razem ze spodniami. I taka cena, słuchajcie, aksamitny dres razem ze spodniami. I tak się prezentuje. I jest drugi w kolorze już troszeczkę innym ta bluza. A spodnie są czarne, fajnie. I fajna sukienka, fajny print, taką panterkę. O, no i w takie kropki. I jeszcze jest kwiatki, zaraz wam pokażę. O, i w takie kwiatki. I tutaj mamy leginsy za trzydzieści cztery, za dziewiętnaście. E, tutaj z takim lampasem za dwadzieścia dziewięć. O, tak to się wszystko prezentuje. Tutaj mamy coś ciekawego. O, ktoś coś odłożył, jakieś leginsy takie z guzikami.
Z takim suwakiem. Takie już pojedyncze egzemplarze odkładane. No i kochani, tu mamy jeszcze spodnie dresowe za czterdzieści cztery, ale widzicie tam ten dres aksamitny e, e, był w cenie takiej, cały, ze spodniami. Się bardzo opłaca. A tu mamy takie spodnie e, z lempasami. I tutaj mamy różne paski. Duży wybór.
Taka to jest światowa, nie?
I kochani, jak ktoś potrzebuje, to od razu są zegarki. O,
Nie, to są takie małe całkiem podręczniki, to są takie większe.
zaraz wam pokażę. Jeszcze. I tak to się prezentuje.
Zielone, szare i
I takie damskie małe torebki za dwadzieścia jeden. I jeszcze mi się rzuciły takie kurtki pikowane za czterdzieści cztery. I są granatowe i różowe. I takie są różowe. O, bardzo fajne. I tak się, moi drodzy, to prezentuje, więc słuchajcie, jest wybór ubrań. Szczególnie ten dres aksamitny. Uważam, że to jest bardzo dobra cena. Tak, to są spodnie razem z bluzą. I tak wam pokażę w środku. Fajny kolor, słuchajcie, fajny printem, biało-czarny. I taki milutki ten aksamin jest bardzo. Więc dla mnie to jest hicior, słuchajcie, takie spodnie proste. O. No i ta sukienka mi się podoba, która jest rozmiar one size, taka kolorowa w kwiatki. O. Ale jest, słuchajcie, jeszcze taka ciemniejsza. Zaraz wam pokażę. O, taka granatowa. I tak się ona prezentuje. I kochani, leginsy fajne. W kształcie, boże w kształcie, takie jakby skóra. Takie ala skórkowe tutaj mi się rzuciły, ale to jest jedne i nie ma ceny. Ktoś przełożył, ale też fajne. A tu są shorty damskie za siedemnaście złotych i zaraz zobaczę. Taki przyjemny materiał bardzo, słuchajcie. On jest sztuczny, ale bardzo przyjemny. Chyba szybko będzie schnął. Kochani, jeżeli film wam ten się podobał, subskrybujcie, lajkujcie. Zapraszam na mój Instagram z małej litery Modna Łobuziara. Polubcie go, żeby mnie jakoś zachęcić i zmotywować do jego rozwoju. I do następnego. Cześć!